Witam wszystkich widzów. Zapraszam na małą weekendową bikepackingową przygodę. Mamy połowę marca, piętnaście stopni. No i postanowiłem, że to wykorzystam na właśnie taką małą rowerową wycieczkę. No, a dzisiaj w założeniach jestem w ogóle spakowany totalnie inaczej niż to zazwyczaj robiłem. Czyli praktycznie wszystko, co zabrałem, to znajduje się na bagażniku z przodu. A zabrałem tylko trochę mało bikepackingowe rzeczy, takie jak na przykład pałatka, którą normalnie bym nie zabrał na rowerową wyprawę. No ale tak w ramach takiego właśnie eksperymentu, no chcę spróbować. Także jadę w stronę jezior gdzieś na Mazurach Zachodnich. Zapraszam do oglądania. Także mój dzisiejszy setup biwakowy to jest w zasadzie taki sam, jaki bym zabrał na pieszą wycieczkę. Nawet krzesełko mam ze sklepu na D. Także na bogato. E, ogólnie dzisiaj chciałem wziąć koc wełniany, ale w nocy ma być dwa stopnie, że nie chciałem się tam zarzynać niepotrzebnie. E, no, w nocy ma padać trochę, ale ogólnie pogoda dosyć fajna. No i wcześniej bym wyjechał, bo jest około piętnastej godziny, ale zatrzymało mnie oberwanie chmury. Takie niecałogodzinne. Także teraz jedziemy nad pewne jezioro.
Z górki! A jak sterowanie z takim ładunkiem na przodzie? Zapytacie. No, sterowność to jest na poziomie takiego, można powiedzieć, jelcza bez wspomagania. Na przedzie mam gdzieś dziesięć kilo. Więc można powiedzieć maksymalny ładunek dopuszczony przez producenta. No i no strasznie powolne są te ruchy. Trzeba już z wyprzedzeniem sobie wymyśleć, gdzie chcesz skręcić, bo takie nagłe szarpnięcie, no to no nie, nie poskutkuje nagłym skręceniem. Czuć ten ciężar. Ale z taką jazdą do przodu, czy tam po asfalcie, to a jest w porządku. Także w takie długie trasy raczej bym się nie ładował. Także dziesięć kilo na przedzie raczej tam coś bym załadował tego połowę mniej. Ale na takie przydomowe jakieś wycieczki to jak najbardziej. Mi się podoba to rozwiązanie. Szaro się zrobiło. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Już dochodzi szesnasta, a za półtorej godziny zajdzie słońce. Zaczęło kropić. Ale no powiedzmy, że jestem już blisko celu.
Akcja ratownicza. W sumie nie powiedziałem tego na filmie, ale no byłem pewien, że pakowałem śledzie do pałatki. No i dojechałem na biwak, się okazało, że śledzi nie ma. No to mówię, pewnie moje zapominalstwo. No ale montuję sobie aktualny biwaczek, który oglądacie. No i tak słyszałem, że się coś tam obija. No mówię, nic, tylko śledzie. No i najlepsze jest to, że kamerka uchwyciła moment, w którym te śledzie wypadają z tego przedniego bagażnika. No i właśnie jadę na to miejsce zobaczyć, czy nie leżą. No bo szkoda by było ich. Mam je praktycznie od samego początku mojej przygody. W takim stylowym pokrowcu od pałatki oryginalnym. Tam w dole i skręt w lewo w Brzuskiej, tam mi wypadło. Ciekawe. Ciekawe, czy to leży. Jeszcze ktoś po tym przejechał. O, znalazłem. Kurde, najlepsze jest to, że jechałem tą samą drogą i nie widziałem tego. Wracamy do głównego filmu. O, ostatnie kilometry. Cały czas kropi. Znaczy cały czas. Chwilę temu zaczęło, no i tak coś nie chce przestać. No, ale już tyle jakoś wytrzymam. Ale daje. Muszę chwilę przeczekać ten deszcz. Nawet tu nie pada pod tym drzewem.
Jestem już na miejscu. Tylko nie spodziewałem się, że tam są domy. No nic. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie wykryje. Że deszcz już po, się wypadał. Wyszło słońce, piękna pogoda jest. W ogóle super powietrze jest. Takie wiecie, już czuć, czuć wiosnę. Także rozbijam pałatkę. Teraz będziemy musieli znaleźć kijek, kijek pod naszą pałatkę. Gdzie była ta piła? Tu jest. Tak się zastanawiam, czy palić dzisiaj ognisko. Może jakieś małe. Chociaż za bardzo nie chce mi się zbierać opału. A wypad taki czysto relaksacyjny po ciężkim tygodniu w pracy. No i krzesełko. Najlepszy Netflix.
Ale bez subskrypcji. Za darmo. Kilka słów o bagażniku. Jest to Portland Basil. Portland Basil, tak się nazywa. E, no dość drogi jak na trochę, trochę rurek pospawanych ze sobą. Do tego taka właśnie stylowa taśma, żeby zabezpieczyć ładunek. Montaż dość łatwy. Sam bagażnik bardzo stabilny. No i jestem zadowolony. Dzisiaj pierwszy test tego rozwiązania. No wiadomo, no sterowność roweru to drastycznie spada. Na asfalcie jest ok, ale jak już wjeżdżasz w takie techniczne sekcje, to plus do tego waga ładunku na przedzie. Ale koniec końców polecam. Ja sobie tu posiedzę i pokontempluję o niczym. I widzimy się po zmroku. Jeszcze będę musiał się zmobilizować, żeby nazbierać parę patyków. Może rozpalę tu jakieś małe ognisko. Także do zobaczenia po zmroku. Słyszycie to? Znowu pada. Ognisko się niestety przez to oddala. Może już wcale nie będę palił tego ogniska. Mam kuchenkę, to podgrzeję sobie obiad, kolację. Trochę dałem ciała, bo wiedziałem w sumie, że jest dwa trzy stopnie. Będzie dwa trzy stopnie w nocy. I nie zabrałem <laughs> żadnej kurtki. Mam tylko taką cienką wiatrówkę.
Ajajaj. No ale dzisiaj naprawdę było ciepło. czternaście stopni dosłownie, no. Idealna pogoda na rower. Krosik trochę zmoknie, ale niestety nie ma dla niego miejsca w środku. No i nic, posiedzę sobie w pałatce i, i będę słuchał deszczu grającego na pałatce. Naprawdę fajne doświadczenie, polecam. No dość mocno już daje. Dochodzi osiemnasta godzina. Ja ją chyba w ogóle złożę tutaj, bo krzesło włożyłem do pałatki. Złożę go z powrotem i tu chyba zrobię sobie kolację na ciepło, bo trochę ciasno. Tutaj stoi krzesło. Na szczęście w środku nie zmoknę. No i czuć, że temperatura spada. A, ja by się chyba okryję śpiworem, bo jak już wcześniej wspomniałem, nie wziąłem żadnej kurtki cieplejszej. Trochę przyrdzewiało, nie mogłem otworzyć. Nie mogłem otworzyć kuchenki. Ach, te światło. No ale udało się, przyrdzewiała trochę. Walczę z kuchenką. O paliwo się nie chciało rozpalić. A już chyba załapało. Ogólnie to miałem denaturat. Ogólnie to miałem dużo nafty po lampie naftowej. I do denaturatu dolałem właśnie tej nafty. No i coś kurde nie chciało to złapać. Ale chyba w końcu się pali.
Jednak zgasło. A na tapecie takie coś. Flaki wieprzowe. Wlewamy, póki się pali. Z pół godziny walczyłem z tą kuchenką. Kurde, nie chciała się rozpalić. Ale jak już paliwo załapało temperaturę, no to już, już ten... Już się ruszyła. Ale już myślałem, że zupę zjem zimną. No, dosyć mocno daje. Przyspałem. Po tej zupie zasnąłem. Jest piąta rano. Idę dalej spać. Dzień dobry. Rześki poranek, trzy stopnie. O. Teraz się zorientowałem, że nawet rękawic nie wziąłem na rower. Także noc, no powiedzmy, że spokojna, bo non stop padało, momentami lało. Dość, dosyć mocny wiatr. Drzewa aż się czubkami obijały, budziło mnie to. No ale sen jako taki dosyć długi, bo um, ponad dziesięć godzin.
O, zjadłem tą zupę i coś mnie zmuliło i zasnąłem. A jeszcze miałem tam dograć parę ujęć, no ale już niestety pałatka mnie uśpiła. Także pierwsze co robimy, kawę i, i myślimy o jakimś śniadaniu. A będę musiał tą kuchenkę do środka, bo, bo wiatr mi wszystko zmucha, zdmuchuje cały płomień. Kurde, co mnie podkusiło, żeby tej nafty dolać? O Jezu. A tak zabezpieczyłem rower, jakby ktoś był ciekawy. Na pewno ten ekspander w nocy byłby mocno upierdliwy. No to wtedy już bym się obudził.
Ja już spakowany. Brałem kurtkę przeciwdeszczową, bo zaczyna kropić. Boję się, że w drodze powrotnej może mnie nieźle zlać. Także połączenie gravela i pałatki w systemie takim bikepackingowym wyszło na plus. Oczywiście mógłbym też przewozić pałatkę na tylnym bagażniku albo w dużej sakwie z tyłu, ale jakoś nie jestem zwolennikiem tego systemu przewożenia rzeczy. Także moja krótka weekendowa, okołokominowa przygoda dobiega końca. Dysk twardy zresetowany po całym tygodniu. No i co? I Wam również polecam takie małe przygody okołokominowe. Także dzięki, że dotrwałeś do końca i zapraszam na kolejne filmy. Na razie.